Hej, witam. Ja jestem Furrii, witam was w kolejnym odcinku z serii Spadkowizna. W dzisiejszym odcinku będziemy obrabiać tamto pole, robić. Yy, no co? O, jedzie. Tutaj to pole będziemy yy, robić, ogarniać, żeby tu coś por- yy, zasadzić pra- prawdopodobnie. Yy, dobra, przeskoczymy. Idzie do łebka. A nie, to może nie do mnie. A bramę otworzę. Ten sąsiad ma przyjechać, bo palety do mnie mają przyjechać. Nawóz, oprysk, wapno, wszystko. To, co potrzebuję na sam start. No co, gospodarstwo tak się już prezentuje, gdy jest ogarnięte. Póki co. Na pewno no to będę chciał, tego drewna będę chciał się pozbyć. Ale to, to na spokojnie. Jeszcze mi to aż tak nie przeszkadza. E, tutaj sałatkę zasadziłem. Posiałem. Nie wiem, jak to się odmienia. O. Dobra. O!
Witam, witam pan.
O Boże! Sąsiad!
No co tam sąsiad chciałeś?
Wierzgaj.
Miałem ci, miałem ci przyjechać z palciakiem.
No miałeś przy, przyjechać. Kurde. Ech. Nie wnikam. Tamten gościu zaraz tu przyjedzie.
No dobra, siema sąsiad.
Cześć, Rąsia.
Ja to wiesz, trochę tak jechałem, no bo już po procentach się zdarzyło, bo nie wiedziałem, że będę potrzebny jeszcze dzisiaj.
No. O!
Ty, a to tak krąży i krąży to do ciebie?
No! Tu, panie!
Ale kurwa, ten łeb nie
Witam.
Witam, witam.
mam.
E, pan Sopel?
Tak, tak. Tu.
Aha, czyli nie pan Sopel, to ja jadę. Do widzenia.
A gdzie?
No panie, żeś wracaj się tu!
No panie, no kurde! To jest moje!
A, czyli y, mam jechać dalej?
Nie, tutaj.
Wjeżdżaj pan na podwórko.
Bo zaraz listwę dostaniesz. Nie, dobra, pieniądze oddajesz, kurde, pięć pięć tysięcy za, za tył tego Ursusa. Aż, aż...
Panie, co pan robi? Pan przyjeźdź.
Panie, oczy, otrzeźwiałe masz z tego, tego.
Panie, tutaj! Panie. Panie, tutaj stań. Tu będzie mu lepiej.
Kurwa.
Aż ocz, aż otrzeźwiałem z tego wszystkiego. Zara ja mu pokażę, tylko rozła...
Aż worek spadł.
Sąsiad, słuchaj, ja ino rozładuję te palety i zaraz mu pokażę, co ten Ursus potrafi.
O. Dobra, dobra. A to dziś nie. Dobra. Yy, worki zaraz ogarniemy. Póki co to tutaj sąsiadowi...
Wszystko to jest twoje?
Ta, wszystko. O kurde. Na
Bramę sobie otworzył, będzie spieprzał. Ja wolę zamknąć.
Panie, rozładowuj tu pan szybciej, bo się śpieszę, jadę do kolejnego klienta.
No to kurde, co panie, zapłaciło się panu, to ma być. Chwila, bo tu, kurde. Ja tu za bardzo to nie widzę w tej kabinie.
Jedź panie szybciej, że kurde.
Panie, no.
O bo...
Panie, jak pan to robi?
Panie, pasy może?
Ale nie mogę.
Ja pas odpięte.
Panie, no nie mogę coś chwycić.
Panie, można Pudziana zawołać?
No można.
O nie, dobra, panie, nie trzeba. Dobra, dawaj. Czy się... To aż takie to ciężkie?
Chyba jo.
Weź ten worek ode mnie. O, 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 dobra.
Co się tu dzieje?
Trochę. Dobra.
Panie, to drugie pan już z tyłem podjadę.
Stój pan!
O kurde.
Kur...
Ej, bo to...
Dobra. O, o, Bo o Boże. Boże, jak to skacze!
Panie, bo ja... Nie mogę.
Chodź panie, zrzucimy to rękami mu, bo on to nie zdejmie.
Dobra, no.
No, trzy, dwa, jeden.
Jeden. Opa.
Nie, dobra. No tu się. Panie, zdejmiecie to?
Siada to pan.
No. Mm. Nie da się.
O, panowie, no.
Sąsiad, zawołaj Pudziana.
Panie.
Dobra, poczekaj. No i od razu to trzeba silnej ręki.
Dobra.
Panie, stój pan!
A to pan nie chce zapłat. A dobra.
Panie, ja tu wyjeżdżam, że pan mu to.
A, tak, sorry.
Dobra, czekaj pan.
Nie płać, nie płać, czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Bo ja muszę, ja muszę wyjechać, bo kurde, tył mi cały skasował Ursusa.
Ej, dobra, sąsiad, bo ja chcę być w zgodzie.
Sąsiad.
Wjeżdżaj pan, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Panie, zamykaj pan bramę od razu.
No wjeżdżaj.
Zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Wjeżdżaj pan, wjeżdżaj. O, o, dobra. Sąsiad.
I ty sąsiad przeciwko mnie?
Daj nam chwilę, ja daj, chcę mu zapłacić przynajmniej.
Nie, dobra, to, to przy okazji, to, to ty zapłać mi sąsiad, wiesz?
Panie. Y,
Dobra.
Bo jemu za te worki nie ma co płacić.
Ile tam, ile tam miało być?
pięć tysięcy.
Ja tam.
Proszę.
Proszę do rączki.
A, dziękuję bardzo.
Panie, panie, daj chociaż stówę na naprawę tego Ursusa. Panie!
Do widzenia.
Mm.
Dobra, sąsiad, dawaj tego Ursusa, bo trzeba nim te palety tu schować.
Dobra. Dobra, sąsiad, no
O!
kurde i znowu pewnie z pięć tysięcy będę musiał płacić za remont.
Nie, błotniki ci lekko przytegował i tyle.
Co ty w ogóle tu zakupiłeś? Bo widzę jakieś chyba wapno,
Wapno, nawozy.
Ja tam pierdolę wszystko.
no i jakieś ziarno.
O, teraz? To ja se tam może na tył przyjadę.
Dobra, ja ci tu złapię. Co to? To są chyba nawozy jakieś.
Tak.
To tobie najpierw wapno czy nawozy dać?
Pierw wapno będę sypał. Wapno zostaw na wierzchu.
Dobra, to chwila, to sobie tak poodkładam, żeby mi było łatwiej tego chwycić.
Worki se poukładam, nie wiesz? Ja tu mam taką kanciapkę, to se tam będę gotował.
Dobra. O kurde.
Chodź sąsiad, może to w rękach przyniesie.
Dobra, bo ja wiesz, dzisiaj bez obciążnika jestem, to tego, to wiesz, trochę ciężej.
Dwa. I z jednej strony.
Dobra, dawaj. Ja tu, tu łapię. Dawaj.
Dawaj, dawaj. Okej, dobra.
No to w sumie nie, nie takie ciężkie.
No, nie, wapno jest w miarę lekkie.
Dobra.
Yy, resztę palet tutaj. Tu do środka.
Dobra, dobra, to już chwila. Ja se tu, paniak, tu tyle samo. Tyle. Dobra, panie.
No, do.
Tu, nie, ja se tutaj tylko tak o, wiesz, ustawię. Żeby łatwiej było złapać. Dobra.
No, do góry, do, ej, nie, nie, do, do góry i zwęż je, zwęż je. O, dobra. Jo, git, dawaj.
Dobra.
Dawaj, dawaj.
Z jednym se takim poradzi, nie ma co mówić, że nie. Tu do środka.
Ta, do, po lewo, po lewo, po, koło przyczepy.
Dobra. Po prostu tak położyć.
No. Co to później no. No.
Trzymają się tak, przykleiły się aż.
O już. Dobra. Ja sobie to przyciągnę.
O. <clears throat> Dasz radę?
No z tym nawozem bez obciążnika może być problem. A tu jeszcze kierownicą ledwie co kręcę.
Który? Okej, dawaj. I tak samo. Dawaj, dawaj.
No to dawniej tu palecieka nie miałem, więc wiesz, mi tak ciężko trochę.
Dobra, opuść. Dobra, to starczy do tyłu. Do tyłu. No, dobra.
No to chociaż lepiej niż tego, niż wcześniej.
Dobra. O. Dobra. Dobra.
Widzę, widzę sąsiad, że sobie audiczkę już tu dałeś.
Okej, sąsiad, dam tu. Okej, mam coś. O. Trzymaj za pomoc na flachę.
O dzięki, o dzięki, to już druga ga będzie dzisiaj. Schowam na razie się te pieniążki, a później tego se kupię, bo tu obok jest sklep ogólny, gdzie ty mieszkasz.
No, ślepy nie jestem.
Ale no nie wiem, czy pamiętasz.
Trzeźwy jestem.
A ja właśnie letko nie. Na chwilę otrzeźwiałem, jak mi walnął te, w tego Ursusa.
<laughs> No widzisz.
No on też chyba jakiś trzeźwy nie był.
No chyba nie.
Panie...
Jak tyś to zrobił? Dobra.
Ale, ale co?
No, zamkłeś się od środka. No.
No bo wiatr zawiał.
Idź pierwszy.
Nie, ja tu ułożę ci po prostu.
Dobra.
Ile tu jeszcze? O, ten jeden worek został. I co, osadził będziesz ziemniaczki, czy nie w końcu?
No, będę sadził.
Ale na tym polu?
Tu na tym.
Dobra, ja zamknę te drzwi. No, jeszcze taki można by powiedzieć, że nawóz zostały w formie trawy. Ale technologia.
Na Bluetooth!
No, <laughs> właśnie wiem. U mnie ta, u mnie ta sama jest.
Ty, a słuchaj, bo mogę te- sobie z worek wziąć tego wapna, bo mi tego lekarz mówił, że ja wapień muszę jeść.
Nie taki! <laughs> To w aptece kupujesz.
A, dobra. Znaczy, ja wiem, tylko no nie chcę przepłacać. A tak to tutaj bym ci...
Ej, to cię by zabiło.
Sp- A, dobra. Ja tam jak...
Widzę, że ty w lekach to tak niezbyt.
Nie, ja po prostu dzisiaj pijany. I gadam od rzeczy.
Sąsiad? Współdziała. Prawda?
A bo tutaj klapę trzeba tego otworzyć.
Nie wiem właśnie. To jest takie pre, to jest taka prehistoria.
Czekaj, to chwila, wsiadnę do tego, tego. No dobra. To tutaj siadnę. Ale, no włączysz? To po prostu do przodu masz jechać, to nawet na wałek nie jest napełnione. Ty, daj mi, bo ja dawniej takimi robiłem. U twojego właśnie wujka.
Błagam. Jak tyś to zrobił?
O! Otóż to, ten, to chwila. Tego, tylko szy- ład, jedź, jedź.
Dobra.
Bo to tego. Jak w miejscu stoisz, to to nic nie dzieje, nie ten. Bo to te koła, te koła napędzają.
A, taka technologia.
No mówię, tak samo jak z tym Bluetooth. Tu widać studnię masz. Ale fajny jest ten Ursus mój.
Czterdziestka lepsza.
Kurde, pomyśleć, że to jest najmocniejszy ciągnik, a bez napędu. A już się skończyło. Na takie tylko starczyło.
Czekaj.
Cofać będziesz?
No gdzie? Ja se tam nawinę z, z tyłu.
No to no to, to wiem. Ale myślałem, że ty tego nie wiesz.
Ty, mam nadzieję, że mi tego nawozu starczy.
Nie wiem. Ja też jakieś zamówienia będę musiał porobić.
Ty, sąsiad, ty się módl, żeby czasem policja nie jechała.
Czemu?
No bo ty pijany.
No i co z tego?
Chyba nie chcesz stracić prawka.
Ale ja nie prowadzę, ty prowadzisz.
Ale jak będziesz wracać do siebie.
No to se wrócę. Też to ja...
Weź, stary, piątką jechałem.
Też... Też to ja nie pierwszy raz, tak. Ja z Łąki se tak wracałem, a Łąka dalej od twojego gospodarstwa jest.
No widzisz.
I nie złapali.
To wiesz, tutaj ostatnio to ja widziałem, to lubią se w nieoznakowanych jechać.
No, no to co mają rolnika zatrzymać? Toż to wioska.
Z jednej strony prawda, z drugiej strony...
Było jedynie ważne, żebym równowagę utrzymał na drodze i nie zatrzymają.
Wszystko?
Jest, no, jeszcze tego.
Wszystko.
Znaczy te mijaczki to nie wiem, czy będziesz robił.
Dobra. Bo, a, bo pusto jest!
No tak.
Mm, no dobra. O Jezu.
Ale skacze?
Muszę tu trochę ziemi podsypać. Ty, ale patrz, daje radę ten kosek, nie? No dobra.
No co ma nie dawać? Tylko ty wiesz, takim... To... O dobra, teraz jest git.
Czekaj. Ja muszę dać ją do remontu, bo pierdolę.
O! Ale ładna sałata.
Ej, otworzysz mi tu bramę?
No już, czekaj. Tak, jedno, drugie.
Zacznę. Drugą też. Przejazdowo.
No wiem, no to ale to muszę tutaj przejść. No. Tutaj, tutaj.
Odczep.
Dobra, masz tu jeszcze ci taki pienek po tego. Podłożyłem. A czekaj, ja se urwę tutaj ka- y, sałaty trochę.
Ona nawet nie wyrosła, ona jest w pierwszym stadium.
A to ten i tak, tam co nie zabije, to wzmocni. Coś jeszcze będziesz robił tutaj?
No myślę, że czy czasem nie zbronować, czy stalerzować tej, tego pola.
Przepić ci coś? Ty, lepiej stalerzować moim zdaniem.
To dawno nie było zderzane, bo i...
Trzeba się tak wbić trochę w ziemię.
O. Bo drugiej orki to też nie ma co robić.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Dawaj. No druga orka to nie, bo to już jedna jest. U mnie to się preferuje, że po, po wapnie to zawsze się tego talerzuje.
Ty też będziesz musiał Mnie też to tak trochę poduczyć, bo ja to w Stanach robiłem, to wiesz co tylko? Na jaja.
Na jakim mimo? A. Ale też u jakiegoś rolnika?
Za biurkiem. Nie, to była praca za biurkiem.
A, to sobie musiałeś dobrze zrobić.
No, ale za to wszystko ogarnięcie tutaj, powrót do Polski i tak dalej. To sporo mnie to kosztowało.
No. Dobra, dawaj. Poradzi se? Poradzi se. No i fajnie. Ta ziemia już wygląda powoli. Tylko tu co nieco widzę jakieś T T. Coś tej trawy nie może wsunąć.
Może gdzieś grubsze korzenie są.
O, wierzba jaka ładna. Mhm.
Czekaj, przyjadę tam jeszcze raz, wiesz?
Ale ładnie te talerze chodzą. Jak nie, to będzie się trzeba było wbić tego pługiem.
Nie, zaraz myślę. Bo nie były ostrzone, wiesz?
A jak to nie?
Nie ostrzyłem ich.
Ale ja szyłem jeszcze dawniej.
Kiedy?
Nie. Ja to nie pamiętam. Chyba ostatni raz za życia twojego ojca, yy, wujka. No ale to by się nie stąpiło. O, a teraz ładnie idzie.
Głębiej wbiłem.
Ale mi tutaj dobrze, że to twoja działka, bo tutaj taka mała miedza. Pomiędzy tym płotem a tym. A jak mieli fajnie. Dobra, sąsiad, na chwilę ja idę do ciągnika.
No spoko.
Albo nie, idę do sklepu.
No co? W dzisiejszym odcinku zaczniemy. A... Jezu. A w kolejnym odcinku po prostu skończymy. I prawdopodobnie... Yy... No co, przeszykujemy podsadzenie. Wszystko ogarnę. Będę musiał też ogarnąć rzeczy, których mi brakuje.
Jestem już.
Cześć, cześć. Co żeś kupił?
Ale, ale nic, nie chciała mi sprzedać, powiedziała, że już jestem tego.
A, i bardzo dobrze.
No szkoda, będę musiał teraz po bim, po bimber jechać, ja chciałem tylko piwo się napić.
To bezalkoholowe seku.
Ale też nie chciała mi sprzedać. Powiedziała, że, że jestem już po tym, to nie sprzeda. Żadnego. I później po tego, po tej robocie u ciebie, nie będę musiał po bimber jechać. Ty, albo czekaj, bo tu jeszcze, a nie, tu jest szkoła.
<laughs> Teraz to weź dowalił. <laughs> Naprawdę.
Ty, bo ja się zapomniałem, bo tu jeszcze wcześniej yy, to tu nie było szkoły, tylko tu był supermarket.
A? No coś było.
I może w markecie mi prędzej by sprzedali. Ale sobie takie ci powiem batoniki kupiłem.
Jedy... Jedynką jeżdżę, żeby to dobrze przemielić.
No ładnie ci powiem, ta robota ci idzie.
Smacznego.
Dzięki, no mówię, że sobie właśnie batoniszki kupiłem jedynie, no. Bo tak to ja ani, ani alkoholu żadnego nie chciała sprzedać.
No dobra. Jeszcze chwilę i odcinek zakończę. To tak napomknę. Zachęcam do zostawienia łapeczki, e, komentarza, subskrypcji. Nic was to nie kosztuje, a mnie zachęca do dalszej.
Przez ciebie fiucie.
Dobra. Narka. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.